Witam wszystkich w miarę możliwe serdecznie w kolejnym odcinku Rogalikowni, tym razem przed Państwem na warsztacie. Death Roads Tournament, czyli rogalik. Rogalik karciany, rogalik wyścigowy, ale trochę różny od takich klasycznych rogalików karcianych, ale spokojnie wszystko wyjaśnię. Na początku wybierzemy sobie kierowcę i wybierzemy, wybieram sobie kolesia, dlatego że odrobinę mnie przypomina, a potem wybierzemy jakiś samochód. Jeden z klasyków dostępnych. Który? Ten może, niech będzie. I przechodzimy od razu, o, mamy mapę. To mamy taką mapę, jak widzicie, całkiem sporą, taką dużą. Bo w grze uczestniczymy w wyścigu. Wyścigu, takim battle royale, można powiedzieć, z innymi uczestnikami. Wybierzemy sobie jakąś trasę. Każdy z nich ma własną, własną trasę. I my po prostu będziemy podróżować w stronę, w stronę celu, końca. Na końcu, do końca może dotrzeć tylko jedna osoba, więc kiedy my, nasze drogi przetną się, na przykład w takim miejscu, wybierzemy tę trasę, no to będziemy musieli stoczyć z nim pojedynek. No i wygrać może tylko jeden. Dobra, zanim przejdę do, do jakiejś bitwy, pokażę, czym się różni e, ta gra od innych. Normalnie w grach karcianych rogalikach zbieramy talię. Doda- dodajemy karty, usuwamy czasem, czasem ulepszamy. W tej grze mamy talię, tyle tylko, że nie dodajemy do niej kolejnych kart. No, tak jakby mamy samochód i samochód ma części. Jak widzicie, części zapasowe, czy, czy silnik, koła, broń w trzech różnych miejscach i dodatkowy element. I każda z tych części zapewnia nam karty, te, które oświetlają się. I kiedy dostajemy ulepszenie takiej części, na przykład lepszy silnik, inny, będziemy mogli go tu włożyć i wtedy te karty znikną i dostajemy zupełnie nowe karty związane z tym zestawem. Czyli mamy ograniczoną liczbę miejsc i zawsze nasza talia będzie miała ograniczoną liczbę kart. No dobra, ale przejdźmy do, do pojedynku, bo to nie wszystkie różnice. I już jestem, jestem w pojedynku. No i tak jak mamy turowy system, tak jak w klasycznych roga-, rogalikach karcianych, tylko w tym przypadku no podróżujemy po drodze. I nasza, na, nasz pojazd, no a pojazd przeciwnika również, ma kilka rzeczy, na przykład bieg. Tutaj widać, jedziemy na pierwszym biegu. No, tak symbolicznie, bo byśmy tak nie jechali tak szybko na pierwszym biegu, ale załóżmy. I bieg, w zależności od wysokości naszego biegu, karty będą miały, niektóre będą miały inne efekty. Na przykład ta tu, na czwartym lub piątym biegu będzie dobierała dwie karty i zamieniała, tak? Czyli dobieramy dwie i zamieniamy, odrzucasz i zabieramy kolejne, czyli możemy y, zamianę robić. Mamy oczywiście mamy karty, które możemy używać do, y, do podnoszenia biegu.
Mamy życie, wiadomo. Jak spadnie do zera, to przegrywamy. Mamy pancerz. No to w tym przypadku pochłania część, część ataku przeciwnika. I mamy, jak to będzie się nazywało, chyba sterowność. Kontrola nad pojazdem, która taka mana nasza. O, prowadzenie, dokładnie. Taka mana, którą używamy do zagrywania kart. Tylko trik polega na tym, że w normalnym rogaliku zużywamy sobie śmiało całą manę, bo jest nam potrzebna, no jest nam niepotrzebna, prawda? A tutaj, jeśli zużyjemy całą, albo załóżmy większość, a przeciwnik użyje ataku, który sprawi, że jeszcze nam spadnie ta, ta kontrola, nasz pojazd wpada w poślizg i wtedy losuje się stali kart poślizgu, no i mogą się przydarzyć różne nieprzyjemne rzeczy. Poza tym mamy też yy, karty stałe, karty kierowcy, które zawsze będziemy mieć pod ręką i zawsze będziemy mieli, będziemy mogli użyć ich w swojej turze. No dobra, ale wypadałoby coś z gościem zrobić. Ten akurat łatwo, łatwa sprawa, ma tylko o te dwa, czyli wypadałoby nie być, być tuż przed nim, tak najlepiej by było. Tym możemy się zmienić pozycję. I chyba zrobimy sobie zmianę pozycji dalej, bo mamy broń akurat. Od razu. Dobra, zostawię sobie sześć na wypadek, gdyby to się miało wydarzyć. I jak widzicie, nasze karty, które nie zużyliśmy, dalej pozostają w naszej ręce. Gościu ostro zmienia biegi. Mhm. Oprócz... O! I gościu wpadł w poślizg na własne życzenie. Ma akurat y, kart talię poślizgu, akurat wylosował tylko jedną, no to nic mu się nie wydarzyło. Parciarz. Dobra, ale my postaramy się może mu zrobić większą krzywdę. Większą czy nie? Dużo mi kosztuje taki manewr. Na jeden, no to teraz mi zrobi krzy krzywdulkę mi zrobi, ale jestem na środku. Hmm, ja mówię, jestem na środku pasa, ale teraz ja wpadnę w poślizg. A, z jedną kartą, nie tak źle.
<laughs> Dobra, jak widzicie, trasa się, trasa się zmienia. To jest wskaźnik, że na następnej turze tutaj yy, skończy się pas. Kto zostaje na tym pasie, no, poniesie, yy, poniesie konsekwencje tego. Akurat mam dobry, bo zaczynam z, zaczynam z pojazdem, który ma dobre ataki z do przodu i do tyłu. To mi się podoba. I teraz mogę wybrać sobie coś w tym przypadku. Oczywiście te nowe ulepszenie zajmuje miejsce starego, więc muszę decydować. Hmm. To jest zmiana biegu i dobranie karty zamiast skręcania na tych kołach. Trochę lipa. Dobra, weźmy to, ale nie czuję, że to było ulepszenie, tak szczerze powiedziawszy, bo mam tutaj mimo wszystko skręcanie w prawo i w lewo, a tutaj mm, tamtego samochodu. No, będę miał mało stosunkowo. A może, może to zawsze dobór jakichś kart. No nie, znaczy przejdę tak. Do kolejnego. Kolejne potyczki. Żeby pokazać. Te początkowe potyczki są, nie są trudne, zresztą najważniejsze tych początkowych, zanim się dojdzie do przeciwników takich, jest takich poważniejszych, to żeby zachować jak najwięcej zdrowia, no bo zdrowie niestety, to też nie powiedziałem, nie wspomniałem, ono no nie, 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 nie leczymy się w trakcie, więc możemy leczyć się w spotkaniach losowych lub w jakichś innych miejscach, ale najważniejsze to jednak trzymać się, trzymać się w dobrym zdrowiu. Mm, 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 mm. Nie, te wymienimy. Zostawię na przyszłą turę i tak mam tylko cztery prowadzenia, punkty to... Ała, ty brutalu ty.
Hmm, profilaktycznie tego się odsunął od tego. Dobra. Nie narobił za dużo, to... Dobra, zostawiam sobie trochę więcej tego prowadzenia i się przydało jednak. <laughs> Dobranoc, słodki książę. <laughs> Tutaj silnik. Hmm. Za cztery, aż strasznie drogi. Tutaj, o, a tutaj broń na miejsce, które nie jest obsadzone przeze mnie jeszcze. Wykorzystane. To od razu założymy. Cyk. Proszę bardzo, nas się zmienił elegancko model. Oprócz wiadomo walk mamy też yy, zdarzenia losowe, które akurat nie mieliśmy, ale mamy też tutaj warsztat. I właśnie możemy się na, naprawić za złom. A złom możemy też wykorzystać. E, tylko trzy, to biorę.
Za darmo. Złom możemy wykonać w sklepie. W sklepie kupujemy... Tu jest sklep, ale chyba kupujemy... O, jest, taki jak tutaj. Mamy łapacz czasu, czy kupujemy taki trinket, tak? Tam ulepszenie, taki gadżet, można powiedzieć. I tak właśnie prezentuje się cały ten Death Road Tournament. Bardzo ciekawa gra, nietuzinkowy rogalik, bo, bo wraz z ulepszeniem naszego samochodu po prostu istnieje taki moment, w którym nie możemy już dołożyć więcej kart. Zdobywamy tylko ewentualnie, no, możemy zmieniać, tak, które już mamy na, na inne. Bardzo łatwo wywrócić jest cały build, tak, bo zmiana broni to musimy inaczej się ustawiać i tak dalej, więc jest inny po prostu niż reszta. Ale też takie bardzo ciekawe. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. Chciałem podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.